Strony Adam i dzisiaj gramy w Brawl Stars. Nie nagrywałem chyba z cztery miesiące, ale to dlatego, no bo mi się znudziła ta gra i mam nowe konto, mam już tam, mam bardzo mało zadymiarzy. Tamto już miałem Mortisa, Piper, no, no i takie rzeczy, no. To ustawiam solo i zaraz mogę zrobić opening, no, skrzynek. Po tej rundzie zrobimy opening skrzynek. I dobijamy w tym odcinku dziewięćset pucharów. Oczywiście. Teraz będą odcinki na bieżąco. Nie wiem, jutro będzie odcinek tak o czternastej, coś takiego. <laughs> Więc nie wiem, obym nie padł. Bo też miałem przerwę od tej gry, ale krótką. <clears throat> Jestem jakby co trochę chory, więc no, no i was też zachęcam, ale nie musicie zostawić subika z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę. No ja jestem jednym takim małym youtuberem, w ogóle nieznanym. Jaki hit. Shelly to moja ulubiona postać, nawet jak mam jedenaście. Shelly, dzisiaj sobie powiedziałem, że będę Shelly maksował i będę ją maksował. Na każde mapy według mnie Shelly jest dobra. A to go nie ma. Z kim ja zostałem? <clears throat> Z Coltem. Dobra, łatwo. Albo nie, ja otworzę dzisiaj jedną skrzynkę, bo ja czekam, aż będę miał trzydzieści skrzynek, to tego. Ło, pięć klejnotów. Albo dobra, jeszcze jedna. Dobra, bo ja czekam, aż będę miał więcej skrzynek, bo ja chcę zrobić taki opening trzydzieści. Jeszcze uzbieram sobie big boxa, więc jeszcze pięć puszek. <laughs> To idealnie win. <clears throat> Jak chcecie odcinki z Fortnite'a, to piszcie w komentarzu. Ten, kto napisze hashtag Fortnite, dostanie tego serduszko. Aha! Jaki low. Mam takiego lowa. No i fajnie, miałem dwanaście H P. Bo mi nie leczy. Jeszcze <clears throat> dwa puchary. Jednak ta mapa nie jest zbyt dobra, wolę to. I sorry, że nie ma dźwięków, ale ja nie lubię grać z dźwiękami na fulla. Teraz będziecie pisać, że o, nie umie ściszyć. No po prostu nie lubię grać z dźwiękami, no Boże. Dobra. Jezu. <clears throat> Możesz robić chociaż top dwa. Ja, to mój kod jakby co. Pyk. Dobry gracz jestem, dobry, dobry. <sighs> O, dzięki za powera. Jezu! W drugą w drugą stronę mi w ogóle strzela, nie? No fajnie, teraz będę miał cały czas na minus i nie zdobędę tej, tej kasy. Nie, jeszcze pięć puszek. O. Nienawidzę tego. Wow, zabiłem go. Ja chcę grę z więcej niż pięć puszek i mogę kończyć odcinek. Bo max piętnaście minut, taki mam limit na telefonie. Na YouTubie.
Dobra, już mam pięć, um, no pięć power cubesów, więc dzięki. O nie. Jest, mam już chyba pięć powerów. Na sto procent już mam pięć powerów i może zrobię wina. Bo mam chyba już osiem. O, kocik. On to wygra. O, ale dobra. pięć, pa osiem powerów. osiem powerów, co ja mówię. osiem pucharków. Teletubbies. Aha. Dobra, odbieram to i następny odcinek będzie z Broka. Więc dzięki wam za oglądanie. Na razie.